Um, no chyba, chyba też nie działa. <gasps> O, otworzyło się! No hej, z tej strony Pomidoro, no i w dzisiejszym filmie przygotowałem dla was dwadzieścia pięć mitów w nowym Pet Simulatorze. Bardzo dziękuję widzom, którzy właśnie wczoraj, czy tam no dzisiaj dla mnie, pomogli mi zorganizować te wszystkie mity, więc serduszko dla was, a jeżeli wy chcecie pomóc, wbijcie na Discorda, więc ja już nie przedłużam i zapraszam was do mita numer jeden. A jeszcze przed tym zapraszam was na moją nową grę na Roblox, która w sumie wychodzi za niedługo. E, oczywiście link do wszystkiego macie w opisie, a ja już znowu wam nie przedłużam, no i lecimy do odcinka. Więc pierwszym mitem jest to, że w nowym update'cie będą aukcje, no i dostaliśmy info, no jeszcze nie wiem od kogo, ale od jakiegoś dewelopera. Tutaj macie teraz screena na ekranie. Jak widzicie, no nareszcie będą aukcje, więc w sumie spoko, teraz będą huge e, chodziły. No i najlepiej sobie przygotować na nowy update milion gemów, czy tam, no nie milion, nawet więcej, e, żeby właśnie pokopać sobie to. Więc teraz polećmy sobie do następnego update, z następnego update'u chciałem powiedzieć, ale jak widzicie, no mamy tutaj li los, e, licznik do update'u nowego, e, no tego nie planowałem, ale po prostu wam tak mówię, tutaj u mnie jest dwie godziny i dwadzieścia dwie minuty. No ale następnym mitem jest to, że nie można usuwać petów. Sprawdźmy sobie to w tej chwili. No tutaj mamy niby tug, tutaj mamy jakiś log, tutaj mamy edit mode. Jak działa edit mode? Nie jestem pewny. No i mamy tutaj, e, okej, większy ekwipunek. I jak na przykład najedziemy sobie na tego peta, to mamy tylko, rzeczywiście, mamy tylko lock i equip, więc nie ma tutaj nigdzie, żeby usunąć tego peta. Więc mit jest oczywiście, e, co to? To? To jest jakiś, nie, nie, nie rozumiem, nie rozumiem, co to się stało. No ale mit oczywiście potwierdzony. Więc teraz jest mit, e, że Preston nie umie liczyć e, i z tym się w sobie zgodzę, bo tutaj jak e, sobie zaraz wam e, przeczytam, to tak, pierwszy, pierwszy jest to, e, najpierw był Pet Simulator jeden, no co się zgadza. Później był Pet Simulator dwa, więc kolejności też się zgadza. Później był Pet Simulator X, czyli Pet Simulator dziesięć, no więc to może się praktycznie, no, nie, nie zgadzać się z tym, więc musiałoby być jakieś um, osiem Pet Simulatorów, czy tam siedem Pet Simulatorów pomiędzy tymi, więc no tak trochę średnio. No i mamy Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć, więc no Preston po prostu nie umie liczyć, więc mit także mamy potwierdzony. Więc następnym mitem jest to, że na Classic O B, jak napiszemy retro is bad, to dostaniemy darmowego peta, który zadaje dwa damage'u, więc ja chętnie to sprawdzę, bo no brzmi, jakby było prawdziwe. No oczywiście widzowie tutaj nie pisali mi, czy są prawdziwe, czy fałszywe, po prostu powiedziałem im, że mają mi wymyślić mity, które są właśnie albo prawdziwe, albo fałszywe. No i oczywiście no mają te fałszywe brzmieć jak prawdziwe, więc lecimy sobie tutaj na czat i wpisujemy, co tam mieliśmy wpisać. E, weźmy sobie tutaj, skopiujmy, bo mam tutaj tą wiadomość. No i wpisujemy tutaj retro is bad i zobaczmy, e, czy cokolwiek tutaj dostaniemy. E, weźmy sobie tutaj, wyjdźmy. No i czy dostaliśmy jakiegoś peta, który ma dwa damage'a?
Nie, nie dostaliśmy, ale możliwe, że będzie to tak zrobione, że sobie tutaj wejdziemy. Musimy napisać retro is bad, no i przejść oczywiście e, ten, e, to obby, weźmy sobie to, to łatwiejsze, żeby tutaj się nie męczyć. No i jestem bardzo ciekawy, czy dostaniemy jakiegoś peta, bo fajnie by było dostać, ale no chyba, chyba jednego nie dostaniemy, tak mi się coś zdaje. No i co, lecimy sobie tutaj na dół, ale w sumie jest to taki retro świat, w sensie, no tutaj mamy takie zmieniające kolory, no to chyba dobrze, więc patrzymy, no i tutaj niby u góry nie mamy żadnego peta. No ale teraz sobie wejdźmy tutaj i zobaczmy, czy tutaj cokolwiek dostaliśmy. No i niestety nie dostaliśmy, więc mit obalony. No i co, lecimy sobie do następnej, do następnego mitu. Na ostatniej mapie pod bramą jest yy, napis, yy, w sensie z napisem, nie wiem, tak jest napisane dziwnie, ale pod tym napisem, że update dziewiątego grudnia skaczą pety, więc no jakąś tam mają animację. No i co, pójdźmy sobie oczywiście na ten Fire Dojo. Brzmi, jakby to było prawdziwe, no i wydaje mi się, że jest to prawdziwe. Czy one stoją? A, one stoją. A, myślałem, że serio one skaczą. One się tak tylko obracają. Aha, no to taki, no nie jestem pewny, no chyba one się tylko obracają, więc no mit niestety obalony, no ale w sumie spoko. Myślałem, serio, ja myślałem, że na przykład one skaczą. No i co, lecimy sobie następnego. E, może, <laughs> możesz wyłowić Rainbow, <clears throat> no tak, i starego buta z właśnie łowienia. I z tego co wiem, no jest to prawdziwe. E, możemy sobie tutaj pójść nawet w inventory, ja tu mam chyba tego starego buta, nie mam jednak. To dobra, to trzeba będzie sobie pójść wyłowić e, i zobaczyć. No tą Rainbow, e, tak, e, to chyba tego nie będę le lepiej łowił, ale z tego co wiem, no to da się to wyłowić, te dwie rzeczy, no ale dla pewności pójdźmy sobie oczywiście to sprawdzić, żeby nie było, że e, fejkuję tutaj mity. Więc dobra, wchodzimy. Oczywiście tutaj mamy to łowisko, możemy sobie coś zarzucić. Nie mam pojęcia, ile to jest procent na tego buta, no ale najwyżej jak nam się nie uda, no to nie będziemy tego robić. Ale chyba wiecie, że się da, e, pewnie nieraz już wydropiliście tego buta, czy tam tą rainbow, mm, no wiecie, o co chodzi. Więc lecimy tutaj z łowieniem. Ogólnie to łowienie jest takie fajne, przyjemne, nie jest złe, więc spoko. No dobra, nie, nie chcę nam tutaj wydropić, już sobie trochę e, łowimy, to możemy sobie jeszcze raz wyłowić w sumie, spróbować tutaj ostatni raz, zobaczmy, czy tutaj cokolwiek nam ciekawego e, dropnie. Okej, tutaj tak się zatrzymało na chwilę. Teraz lecimy sobie lekko do góry, lekko w dół. No i dostaliśmy tutaj e, Toybala, ale wydaje mi się, że tutaj możemy nawet wszystko dropnąć. No ale mit potwierdzony, no widziałem już nieraz, e, gdzie są te buty. Sam już nawet go dropłem, ale no nie mam pojęcia, gdzie go mam. Więc następnym mitem jest to, że sekretny kod w Preston Shopie e, jest właśnie taki, jak teraz widzicie tutaj na ekranie. Pójdźmy sobie, chyba to było gdzieś tu. Tak, to było dokładnie tutaj, więc e, skopiujmy sobie ten kod i wpiszmy. E, o tak on oczywiście wygląda. No i nope, try again. No niestety, myślałem w sumie, e, ale nie, myślałem, że to będzie prawdziwe, ale tak szczerze, no chyba średnio. Więc to, lecimy sobie do następnego mitu, w którym jest napisane, że w daycare'ze można dać ekskluzywy i huge.
No i właśnie sobie to sprawdźmy, bo idealnie możemy sobie właśnie w tej chwili odebrać nagrody z właśnie daycare'u, bo tam przed chwilą wstawiałem, to mi się już zrobiło. Bo oczywiście jak jesteśmy na serwerze, to trochę szybciej nam ten czas mija. Zobaczmy, co tutaj dostaniemy. Ej, niezły, niezły drop nawet, niezły drop, więc sprawdźmy, czy możemy tutaj włożyć ekskluzi-, ekskluzywy. Mhm. Ale mi się tak szczerze wyda-, wydawało, że da się je tutaj włożyć. Tak na samym początku e, wydawało mi się, że się daje tutaj włożyć, ale jednak okazuje się, że się nie da, więc no mit obalony, a ja serio myślałem, że się da. Ej, dobra, no <laughs> serio, nie wiem co jest, więc mit obalony. Następnym mitem jest to, że jak nazwiesz peta Joe, to nazwie się automatycznie Joe Mama. No, takie trochę wygląda jak fake, ale możemy sobie tutaj na przykład jakiegoś e, huge'a, wydaje mi się, że tego Happy Rocka jakiegoś możemy sobie tutaj nazwać tym, więc polećmy sobie jakieś tutaj, o powiedzmy tego. I jak ja tu mam wpisać? J O E, czyli tak mam nazwać swojego peta i lecimy. E, on się nam z-, aha, no dobra, czyli nam znika, więc mit, e, znaczy żartuję, no, nie znika nam. No i rzeczywiście nazwał się Joe Mama. Ej, no to cieka-, ciekawy, ciekawy mit, więc no mit potwierdzony, więc spoko. Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć można założyć sześćdziesiąt dziewięć petów, więc w tej chwili mamy pięćdziesiąt. No i sprawdźmy, ile nam tutaj brakuje. No ciekawe, czy by zrobili taką śmieszną liczbę. No i co? Ile tutaj możemy jeszcze założyć? Powinniśmy móc dziewiętnaście, więc raz, dwa, piętnaście. Nie, no nie wierzę, że oni to zrobili, więc mit potwierdzony, ale dlaczego? Dobra, więc lecimy na, na następnych mitów, więc mamy e, poprzez Fuse da się zdobyć Shiny Peta. No i to niestety jest e, mit obalony, ale możemy sobie nawet przetestować, powiedzmy, włożyć tam Shiny Pety i sprawdzić, czy oczywiście dostaniemy tam jakiegoś Shiny e, Peta. Na złą krainę poszedłem, więc się ostat-, e, tutaj wy-, wynurzmy z tej wody e, i lecimy sobie mm, do Fuse maszynki. No i chyba mi się nie wydaje, że można je zrobić, nawet jakbyśmy tutaj dali e, właśnie e, rain, w sensie Shiny, więc dajmy tutaj sobie jakieś takie, no powiedzmy cztery Shiny, bo wydaje mi się, że wtedy może nam coś, no i niestety, niestety nie, więc chyba się nie da właśnie tych Shiny zrobić. Na razie obalony. No i lecimy sobie do następnego. Na końcu Jungle Obby po prawej stronie jest sekretny relikt. No i może mogę powiedzieć od razu, że jest to mit potwierdzony, bo w poprzednim odcinku zbierałem sobie wszystkie relikty i możecie sobie tam zobaczyć, że był tam relikt i go właśnie też pokazywałem. Więc mamy yy, po kupieniu pięćdziesiąt, w sensie tamten jest potwierdzony, a po kupieniu pięćdziesięciu tysięcy gemów, w sensie pięciuset tysięcy gemów, jest szansa na otrzymanie huge peta. No i to e, właśnie sobie teraz sprawdzimy, e, więc sobie pójdźmy tutaj do shopa oczywiście, no i sprawdźmy, no i oczywiście, no możemy dropnąć tego huge'a, e, więc teraz e, wyjdziemy, no i mit potwierdzony. Na przejściu map dwadzieścia sześć do trzydzieści dwa, czyli tam oczywiście gdzie jest ten Preston Shop, e, w, no właśnie, gdzie jest Preston, <laughs> Preston Shop, jak wpiszesz kod Big Gain, Big Game is good, to dostaniesz darmowy Dragon Egg. Ale no wydaje mi się, że to będzie już mit yy, obalony z automatu. Dlaczego już wam to mówię? No nie wydaje mi się, że oni by takie rzeczy za darmo, e, więc sprawdźmy sobie tutaj, oczywiście skopiujmy sobie ten kod, taki e, może by zadziała. No i niestety nie dostaliśmy nic totalnie, więc no kod trudny jest serio do rozszyfrowania, więc lecimy do następnej rzeczy. Dobra, więc lećmy sobie do następnego mitu. Na mapie Fire Dojo pod mostem siedzi Preston, więc w tej chwili tutaj e, to sprawdzimy. Właśnie po co ja tutaj idę normalnie? Przecież ja mogę sobie po prostu polecieć tym teleportem, no e, chyba tutaj się coś zbugowało, e, więc co, sprawdźmy, że tutaj Preston jest gdzieś, chyba, chyba Preston się jednak nie topi nigdzie, no w sumie mam nadzieję, bo by nam update'u nie zrobił, no i nigdzie nie ma Prestona, więc słabo. Więc lecimy sobie do następnej. E, nie da się chodzić w strefach wodnych, za żadnym pozorem właśnie się nie da chyba chodzić, e, no i właśnie sobie teraz pójdziemy to przetestować, nawet jakbyśmy próbowali, to chyba właśnie się nie da. Właśnie trzeba by było to jakoś, no chyba właśnie, no mit będzie potwierdzony, bo no jak widzicie, no tutaj no tak, się, tak średnio, tak średnio się da chodzić, albo może tutaj jakoś? E, nie, niestety chyba nie, więc no możemy sobie jeszcze spróbować jakoś tutaj wyjść z tej wody i skoczyć do niej. Chyba się jednak właśnie nie da, więc mit e, potwierdzony. Na mapie Enchanted Forest, e, piętnasta mapa, gdy po, e, pójdziesz do tego domku i do tych drzwi, pisze tam nobody home, czyli e, no dom nikogo, tak jakbym mógł. No i jesteśmy oczywiście na tej mapie, e, no i zobaczmy. Mm, ej, rzeczywiście możemy tutaj kliknąć. Dobra, klikamy. No i rzeczywiście, nie ma tutaj nikogo w tym domu, więc e, no mit potwierdzony. Po spadnięciu mapy obok kotwicy na arenie dwadzieścia dwa teleportuje nas na Heaven, gdzie są nieskończone schody. No i to już właśnie w ostatnim odcinku testowaliśmy, no ale mogę wam tutaj e, pokazać, gdzie to się wchodzi, więc lecimy sobie tutaj. A nie, w sumie jest parę miejsc, bo no i mamy tutaj tą kotwicę, gdzie możemy sobie tutaj gdzieś wyjść poza tą mapę e, i mamy jeszcze jedno miejsce, ale to, to chyba z kotwicą wam nie pokażę. E, a nie, dobra, tutaj tą kotwicą. Nieważne, myślałem, że to inną chodzi. No i tutaj chyba mamy wyjście, tak, tutaj mamy wyjście poza mapę, no i tutaj właśnie nic nie ma. E, o, cieka ciekawe. Dobra, więc lecimy sobie w dół, teleportuje nas, e, no i teleportuje oczywiście nas tutaj do tych nieskończonych schodów. E, no niestety, no tutaj nigdzie, e, no tutaj trzeba serio długo iść, żeby to odblokować. Z Fuse'u czterdziestu pięciu Rainbow Turtli da się zdobyć peta, którego nie ma w jajkach. Ja niestety no tego nie przetestuję na razie, e, bo no nie mam tyle, <laughs> tyle Ninja Turtli w tej chwili, w sensie mam, ale no są niestety na rozdawanie dla, dla was, więc no na razie tego nie przetestuję, ale wiem, że mit jest potwierdzony. No miałem taki pół na pół, dlaczego? Ponieważ no może być jakiś, ale pewnie giga, giga mały procent szans, więc dla mnie na razie mit Mit jest e, fałszywy, czy tam obalony. Więc następnym sposobem właśnie na przejście do tych sekretnych schodów jest tutaj, że musimy przejść sobie jungle obby, paść przy tych właśnie, e, przy tych, przy tych siekierach, czy tam jakkolwiek to się nazywa, do wody. I wtedy teleportnie nas właśnie e, w to miejsce, gdzie jest ten huge dog, więc e, sprawdźmy to. Tutaj niech ta skała nam zleci. No i lecimy. Tutaj mamy pierwsze przejście oczywiście tutaj, żeby uniknąć tą skałę. Możemy chyba sobie tutaj trochę ją przeskipować mocniej. No i następna jest y, tutaj. Tutaj po prostu musimy się trzymać ściany, no i nie dostaniemy tym kamieniem. Okej, nie dostaliśmy. No i lecimy od razu za nim. Myślę, że to taki mini speedrun tej mapy. No i czy zdążymy? Czy zdążymy? Dobra, zdążyliśmy. I tutaj mamy oczywiście te siekiery. E, no i tutaj coś jest. No i tutaj musimy sobie spaść. Ej, rzeczywiście, co jest? Że oni tutaj nie zrobili nic? I tutaj mogę normalnie spaść poza mapę? Nie teleportuje mnie. Aha, no dobra, więc mit y, obalony. A ja myślałem, że to serio będzie potwierdzone po tym, jak już zobaczyłem, że tam się spada. Więc no właśnie, mit obalony. E, w sklepie, gdy się naciśnie na piniat lamę, e, to dostaje się huge peta. No i oczywiście jest jeszcze jeden. E, w shopie w lewym górnym rogu, czy tam, e, w, no chyba w lewym górnym rogu właśnie, nie wiem, czy widz tutaj dobrze napisał, jest e, piniat pet, jak najedzie się na Xa, więc e, przejdźmy sobie tutaj, e, nie tutaj, tylko tutaj, najedźmy sobie na Xa, no i tak, jest tutaj ten e, piniat pet, no ale niestety on nie jest po lewej stronie, ale potwierdźmy ten mit, może widzowi się pomyliło, e, no i jak klikamy w niego, to nie dostajemy żadnego huge peta, więc no ten drugi mit będzie obalony. No jak ja to mam go kliknąć? Nie, nie, nie da się, po prostu się nie da, więc mit obalony. Jest mała szansa, że można zdobyć Angel Doga, e, no właśnie, to prawda, jest mała szansa i to nie jest tak, że trzeba wejść na jakąś poziom, tylko po prostu losowo to się renderuje, e, no i jest pewnie tam giga, giga mały procent szans, więc możesz wchodzić dwadzieścia cztery godziny i to zdobyć, możesz wchodzić cztery dni i to zdobyć, albo możesz wchodzić tutaj miesiąc i tego nie zdobyć, więc no, mit potwierdzony. Jeśli zdobędziesz pięćdziesiąt reliktów, dostajesz Huge Angel Doga, dopiero dodane wczoraj, więc no ja wczoraj to właśnie robiłem i niestety nie dostałem żadnego Huge'a, więc tutaj chyba nie przewidział tego, że ja to robiłem, <laughs> więc mit oczywiście potwierdzony, w sensie obalony, sorry. No i co, przejdźmy sobie do ostatniego mita, który brzmi właśnie w taki sposób. Jeśli na czacie przy dobrym domku napiszesz knock knock, przeniesie cię do tajemniczej krainy, gdzie możesz zdobyć Huge Pog Doga. E, więc w sumie ciekawy mit. Zobaczmy sobie, tutaj gdzieś są jakieś domki w ogóle? Tutaj na spawnie mamy trzy domki tylko. O, no to, to może któryś tutaj przenosi, więc, a nie, cztery, sorry. E, więc tutaj sobie przygotujmy knock, e, knock. Może jest coś takiego, jak w Pet Simulatorze było, więc tutaj pierwsze drzwi, czy my możemy jakoś je tutaj kliknąć? Nie, nie możemy niestety. No oby zadziałało, oby zadziałało, bo ja chcę Huge Pog Doga. E, no i tutaj też niestety nie działa. Co jest? Ja myślę, że to serio będzie działało, więc lecimy sobie tutaj do następnych drzwi. E, No i też nie działa. Też nie działa tutaj. E, no i lecimy sobie tutaj o-, na os-, do ostatnich drzwi. Um, no chyba, chyba też nie działa. <gasps> O! Otworzyło się! Okej. Okej, okej, okej. Poczekajcie, otworzyły się te drzwi. Wy to widzieliście, widzowie? Wy to widzieliście? Co? Czy ja miałem jakieś zwidy? Czekajcie. Ja muszę, ja muszę otworzyć jeszcze raz te drzwi. Co, co jest? Ej, ej, ej. No teraz jakby mi się one nie otwierają, ale przed chwilą się otworzyły. Dobra, więc widzowie, mit możliwe, że potwierdzony, ale jest to giga trudne chyba do zrobienia, bo jak widzieliście, no nie wiem, albo ja mam zwidy, albo serio one się otworzyły. Więc przy następnym odcinku przetestujemy sobie to jeszcze raz, więc ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka, zostawcie łapkę w górę z subika dzwonkiem. Ja już lecę i nara!